Ja nigdy się nie poddaję. Ja nigdy się nie poddaję, choć różne lęki przecież mam. To sam z nimi nie zostaję, bo czuję siłę dzięki wam. Są w życiu trudne dni i chwile, i bywa w życiu ciężki czas. Ja jednak wiem, że się nie mylę, bo sercem mocno kocham was. Pytam więc, dla kogo się żyje, przechodząc ból, cierpienie i strach. Odpowiem sam, by było mi milej, to uśmiech bliskich i oczu ich blask. To śpiewa Maciek, Jasiek i Kuba, by wesprzeć dziadka i siłę dać. I dobrze wiemy, że ci się uda i będziemy razem się z tego śmiać. Ja nigdy się nie poddaję, choć różne lęki przecież mam.
Nigdy się nie poddaję.
To sam z nimi nie zostaję, bo czuję siłę dzięki wam. Ja nigdy się nie poddaję, choć różne lęki przecież mam.
Nigdy się nie poddaję.
To sam z nimi nie zostaję, bo czuję siłę dzięki wam.
Ja nigdy się nie poddaję.
Ja nigdy się nie poddaję.
Nigdy się nie poddaję.
Ja nigdy się nie poddaję, choć różne lęki przecież mam.